Hands up if you rep your home. I'm from the east side of the city where things are known to go down. Spit around with my lyrics, I'm hitting it from the ground. Let me pound, Barney Artist rip the east side beat. For escape is the ends and it's inside me. Street by street, the bars invigorate your flow. When I spit it from the road, they yelling, Barney, let's go. Let me flow, spit in my zone. Barney repping my home, never alone. I'm keeping the fire, pass me the coal. Uh, life's a journey, so making friends is the best. Home is somewhere where you're spending the best.
Przed nami, drodzy Państwo, spotkanie na szczycie. Obie reprezentacje należą do ścisłej międzynarodowej czołówki i mogą się poszczycić zdobyciem wielu trofeów.
Na pewno będzie gorąco i każdy, kto ceni dobre piłkarskie widowisko, nie powinien być zawiedziony.
Zobaczymy dzisiaj Belgów grających przeciwko reprezentacji Włoch. Reprezentacja Belgii rozpoczyna to spotkanie. Popatrzmy na skład Belgów na dzisiejsze spotkanie. Wyjdą na boisko w ofensywnym ustawieniu trzy cztery trzy z wysoko operującym środkowym napastnikiem i pomocnikiem ofensywnym.
A obrońcy są tutaj pierwszymi rozgrywającymi. To oni wprowadzają piłkę na połowę przeciwnika. W akcjach biorą udział wszyscy zawodnicy ofensywni, próbując krótkimi podaniami zbliżyć się do bramki, uruchomić środkowego napastnika.
A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Wyjściowo mamy system cztery trzy trzy, trzech napastników, w tym środkowego nieco z przodu.
Ustawienie zrównoważone, ale i raczej ofensywne. Szeroko grający boczni napastnicy mają dobrze dośrodkowywać do egzekutora na pozycji klasycznej dziewiątki.
Carrasco. Kevin De Bruyne. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Pellegrini. Florenzi. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Piłka wrzucona na dalszy słupek. Wybijają teraz do przodu. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Uderzenie. Udało się! Wybronił Courtois. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. Koniec ataku, trzeba zaczynać od nowa. I mamy kolejny rzut rożny.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Ładnie wyłapał tę piłkę po zagraniu głową. Nie ma gola.
To było naprawdę trudne uderzenie. Bramkarz stanął na wysokości zadania.
Koniec ataku. Bramkarz wznowi za chwilę grę od bramki. Mertens. Witsel. De Bruyne. Thomas Meunier. Dries Mertens. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Lukaku. Hazard. To może im dać prowadzenie. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Rozpoczną od rzutu z autu pod polem karnym rywala. Pellegrini, Insigne, Mario Balotelli. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Lukaku odegrał ponownie piłkę. Czy będzie prowadzenie? Przeciwnicy ubiegli atakującego i wybili piłkę daleko od bramki. Wrzuca w pole karne Carrasco. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy. To była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Jorginho. Zappacosta. Piłka idealnie za plecy obrońców. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Walczy tam. Dośrodkowanie z rożnego i naprawdę niezły strzał. Tyle, że obok bramki.
Ale jeśli nadal będą tak grać, to prędzej czy później zdobędą gola.
Przechwycili przeciwnicy. Już blisko pola karnego. Balotelli. Insigne! I broni Courtois.
Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. I po odbiorze strata piłki. Mertens. Lukaku. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Świetny przegląd pola. Insigne! Witsel. Carrasco. Eden Hazard. Jeśli przeciwnicy liczyli na więcej miejsca w ataku, to się przeliczyli. De Bruyne. Dośrodkowanie na bliższy słupek. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Florenzi. Zacentrował teraz tylko dobrze uderzyć. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Hazard. Mertens. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Aj, teraz strata. Axel Witsel. Carrasco. Romelu Lukaku. Czy będzie prowadzenie? Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Ależ go wypatrzył. Dobre podanie na wolne pole. Insigne! Ach, dobrze teraz interweniował. Świetnie ustawiony bramkarz.
Tak jest, w ostatniej chwili uratował swój zespół przed stratą bramki.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Bonucci! Przed chwilą była szansa, teraz trzeba budować atak od początku. Fatalne podanie, no i strata. Dobre podanie minęło linię obrony. Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze.
Coś niebywałego, no naprawdę, już nam się wszystkim wydawało, że będzie bramka wyrównująca. Tymczasem wszystko udaremniło aluminium.
Insigne! Nieudany strzał. To nie było dokładnie to, o co mu chodziło.
Pomysł niezły, takie strzały mogą się podobać, o ile wszystko pójdzie dobrze. Tutaj nie wyszło nic, tylko piłka gdzieś poza boisko.
Za nami pierwsza połowa, jak dotąd bezbramkowo.
Trochę przypomina to grę w szachy, a nie mecz towarzyski. Być może w drugiej połowie się rozstrzygnie.
Reprezentacja Belgii rozpoczyna to spotkanie. Sędzia właśnie rozpoczął drugą połowę.
Pellegrini. Mario Balotelli. Sędzia pokazuje rzut rożny.
Już od jakiegoś czasu przeważają, teraz nadarza się okazja. Kibice czują, że pachnie bramką.
Czy po tym strzale będą prowadzić? Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Romelu Lukaku. Uderzenie. Ach, niecelnie. Taki strzał z woleja bardzo widowiskowy. Gdyby tylko trafił w światło bramki, wyglądałoby imponująco.
A tu wyglądało to inaczej. Uderzenie chyba lekko spóźnione, efekt mizerny.
Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Wybijają teraz do przodu. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Insigne. Wymieniają piłkę między sobą. Kevin De Bruyne. Romelu Lukaku. Carrasco. Odzyskali piłkę w środku pola. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Dogranie na bliższy słupek. Kompany posyła piłkę byle dalej od bramki. Hazard. Lukaku. Hazard. Czy będzie prowadzenie? Dobrze, pewnie się bronili. Z tej akcji już nic nie będzie. No i po szansie obrońcy wybijają piłkę. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Mertens. Dries Mertens uderza. Gol! No i mamy jeden do zera. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
Gol! Lukaku po raz kolejny pokazał, dlaczego ma tak mocną pozycję w swojej drużynie.
Tak, jak zwykle wiedział, gdzie się znaleźć i jak wykończyć sytuację.
Wznawiamy grę po tym, jak Belgowie prowadzą.
Ponownie celnie podaje. Pellegrini. Znowu celne podanie tego zawodnika. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Carrasco. Thomas Meunier. Hazard. Dries Mertens zdecydował się na strzał. Ależ popis bramkarskich umiejętności. Fantastycznie. Trener dokonuje podwójnej zmiany. Kevin De Bruyne, Axel Witsel. Kapitalne wejście obrońcy. To byłby gol.
Fantastycznie wyręczył bramkarza.
Będą zmiany. Zobaczymy, czy trener zmieni też. Fantastycznie! I będzie rzut rożny dla Belgii. Centruje z rogu Kevin De Bruyne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Mario Balotelli. Pięknie go dostrzegł. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Stwarzają zagrożenie pod bramką rywala, jednak nikt dzisiaj nie potrafi wykończyć akcji.
Szkoda tylu zmarnowanych okazji.
Axel Witsel. Hazard. Mertens. No już blisko pole karne. Romelu Lukaku. Wymiana podań między dwójką graczy. Fellaini. Axel Witsel. Eden Hazard. Witsel. Są bardzo zgrani, każdy wie gdzie i kiedy może posłać piłkę do partnera. W efekcie podania wyglądają naturalnie i są bardzo dokładne.
Wymaga to wiele pracy na treningu, ale jest widowiskowe i skuteczne.
Kompany. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze.
Zappacosta. Ależ go wypatrzył. Candreva! Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. To może być wyrównanie. Ależ spudłował. Próba plasowanego strzału, ale piłka nie trafia w światło bramki.
No wydaje się, że z tej odległości mamy prawo wymagać od strzelca nieco więcej.
Dries Mertens. Świetny przechwyt i szansa na bramkę została zaprzepaszczona. No, mogą teraz skarcić rywali. Florenzi, Alessio Romagnoli, Davide Zappacosta wrzucił piłkę na dalszy słupek. Szkoda tej okazji, strzał niecelny, a mogła być decydująca bramka.
Szkoda tym bardziej, że naprawdę niewiele brakowało.
Mertens, Florenzi, Bonaventura. Zdążył w ostatniej chwili. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie ważnej bramki. Ostatnie sześćdziesiąt sekund. Tyle dzieli nas od gwizdka kończącego drugą połowę spotkania. To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu. Eden Hazard. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Dzisiejszy mecz towarzyski zakończył się wygraną jednym golem. Niewiele dzieli te dwie drużyny.
Chociaż kto wie, czy gdyby to był mecz o punkty, nie mielibyśmy innego wyniku.
No, bardzo ładnie przeciął.